Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy twój kot naprawdę cię kocha? Większość właścicieli zwierząt uważa, że samo karmienie i dawanie schronienia wystarczą. Ale prawda jest o wiele bardziej złożona i fascynująca. Koty wykształciły unikalny sposób okazywania uczuć, który nie ma nic wspólnego z tym, jak psy, a nawet ludzie, wyrażają miłość. Najnowsze badania nad kocim zachowaniem ujawniają, że tuż pod naszymi nosami funkcjonuje cały język emocji. A kiedy w końcu rozszyfrujesz te sygnały, twoja relacja z kotem ulegnie całkowitej przemianie. Przygotuj się na odkrycie 7 zaskakujących zachowań, których używa twój kot, aby powiedzieć kocham cię. Niektóre z nich cię zszokują, ponieważ prawdopodobnie błędnie je interpretowałeś przez całe życie. Znak 1. Masaż łap. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot zaczyna cię ugniatać przednimi łapami, zmieniając je na zmianę, jakby piekł chleb? To zachowanie ma naukową nazwę. Ugniatanie lub robienie ciasteczek po angielsku. Tak naprawdę dzieje się tu głęboka regresja emocjonalna. Kocięta ugniatają brzuch matki podczas ssania, aby pobudzić przepływ mleka. Kiedy dorosły kot robi to samo, przypomina sobie moment całkowitego bezpieczeństwa i więzi macierzyńskiej. Naukowcy z Uniwersytetu Wiedeńskiego odkryli, że koty przejawiają takie zachowanie tylko wtedy, gdy są w stanie skrajnego relaksu i absolutnego zaufania. Nie da się kota do tego zmusić, musi to być szczere. Kiedy kot wybiera cię jako odbiorcę tego gestu, dosłownie daje do zrozumienia, że reprezentujesz ten sam poziom bezpieczeństwa, co jego matka. Ale jest pewien ważny szczegół. Wiele kotów mruczy podczas ugniatania. Ta kombinacja tworzy to, co eksperci nazywają triadą zadowolenia: ugniatające łapy, ciągłe mruczenie i przymknięte oczy. Obserwując tę triadę, dostrzegasz stan maksymalnego szczęścia, jakiego może doświadczyć kot. Najbardziej wzruszający aspekt. Niektóre koty lekko się ślinią podczas tego procesu z powodu intensywnego uwalniania endorfin, tego samego hormonu szczęścia, którego my, ludzie, doświadczamy, gdy przytulamy kogoś, kogo kochamy. To kosi odpowiednik namiętnego uścisku. Następnym razem, gdy twój kot zacznie ten rytmiczny masaż, nawet jeśli jego pazury będą lekko szczypać, zrozum, że otrzymujesz najwyższy wyraz miłości, jaki może zaoferować kot. To święty moment z perspektywy twojego kota, nie przerywaj go. Po prostu doceń głębię więzi, którą zbudowaliście. Znak 2. Niechciany prezent. Wyobraź sobie, że budzisz się i znajdujesz martwego szczura, ptaka, a nawet owada na progu. Twoją pierwszą reakcją jest prawdopodobnie przerażenie, ale dla twojego kota to gest głębokiej i złożonej miłości. Specjaliści od zachowania kotów wyjaśniają, że istnieją trzy powiązane ze sobą przyczyny tego niepokojącego zachowania. Po pierwsze, kot postrzega cię jako członka rodziny, ale zdaje sobie sprawę, że jesteś beznadziejny w polowaniu.
Przecież nigdy nie przyniosłeś do domu ofiary, prawda? W jego umyśle umarłbyś z głodu bez jego pomocy. Drugi powód, on cię uczy. Kotki przynoszą zdobycz swoim kociętom w ramach edukacyjnego procesu polowania. Kiedy twój kot kładzie zdobycz u twoich stóp, zwłaszcza jeśli jest jeszcze żywa, próbuje dać ci praktyczną lekcję polowania. Po trzecie i najbardziej wzruszające, chce dzielić się z tobą zasobami. W koloniach kotów bliscy członkowie dzielą się jedzeniem, aby wzmocnić więzi społeczne. Twój kot włącza cię do swojego wewnętrznego kręgu. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Georgii, w którym śledzono koty za pomocą kamer, wykazało, że około 30% schwytanej ofiary trafia do domu, ale tylko do ludzi, z którymi kot ma najsilniejszą więź. Koty nie robią tego dla byle kogo, to ich wyłączny przywilej. Jak zareagować? Nigdy nie karć kota za takie zachowanie. Nie zrozumie upomnienia i będzie zdezorientowany, dlaczego odrzuciłeś jego prezent. Zamiast tego, spokojnie mu podziękuj, odwróć jego uwagę zabawką lub smakołykiem i dyskretnie pozbądź się prezentu. Z perspektywy kota jest on najbardziej pomocnym i hojnym członkiem rodziny. To kocia miłość w jej najbardziej pierwotnej i instynktownej formie. Znak 3. Wybór miejsca wypoczynku. Miejsce, w którym śpi twój kot, zdradza o wiele więcej o jego uczuciach, niż mogłoby się wydawać. A oto zaskakująca część. Jeśli twój kot śpi na tobie lub bardzo blisko ciebie, to potężne wyznanie miłości. Koty śpią od 12 do 16 godzin dziennie, a podczas snu są całkowicie bezbronne. W naturze śpiący kot jest łatwym celem dla drapieżników. Dlatego wybór miejsca spoczynku to decyzja o życiu lub śmierci, zakorzeniona w kocim DNA. Kiedy twój kot decyduje się spać w twoim łóżku, na twoich kolanach, a nawet na tobie, mówi: ufam, że ochronisz mnie w chwili największej słabości. To niezwykłe, biorąc pod uwagę, że koty są z natury ostrożne. Naukowcy z Uniwersytetu Lincoln zaobserwowali, że koty tworzą bezpieczne więzi z konkretnymi ludźmi, podobne do więzi między matkami a ludzkimi dziećmi. Dowód. Koty z bezpiecznymi więziami aktywnie szukają bliskości swojego ulubionego człowieka przed snem, nawet gdy dostępne są inne, wygodne miejsca. Istnieje również przyczyna termiczna. Koty szukają ciepła, a ich ciała są jak idealna mata grzewcza. Pamiętaj jednak, że mają wybór, mogą spać w pobliżu grzejników, w słońcu lub na kocach. Wybierając ciebie, łączą fizyczną potrzebę ciepła z emocjonalną potrzebą bliskości. Pozycja również ma znaczenie. Jeśli kot śpi oparty o twoje nogi, zachowuje pewną niezależność. Ale jeśli śpi na twojej klatce piersiowej, blisko twojej twarzy lub całkowicie wyciągnięty na tobie, poziom zaufania jest najwyższy.
Fascynujący szczegół. Niektóre koty synchronizują swoje wzorce snu z ulubionymi ludźmi, zmieniając swoje naturalne cykle, aby spać, gdy ty śpisz. Ta synchronizacja behawioralna jest biologicznym wskaźnikiem głębokiej więzi, rzadko spotykanej między różnymi gatunkami. Znak 4. Ogon pytający. Język kociego ogona jest złożony i bogaty w znaczenia. Ale jest jedna konkretna pozycja, która jest nieomylnym wyznaniem miłości. Ogon w kształcie znaku zapytania. Kiedy kot idzie w twoim kierunku z wyprostowanym ogonem, który na końcu lekko się wygina, tworząc znak zapytania, oznacza to, że biegnie, by powitać cię z entuzjazmem. To kocia wersja psiego merdania ogonem, ale znacznie bardziej wyrafinowana i opanowana. Dr Michael Delgado, specjalista od kociego zachowania, wyjaśnia, że taka pozycja ogona wymaga od kota pozytywnego nastawienia emocjonalnego i zaangażowania społecznego. Nie jest to coś, co dzieje się przypadkiem ani co można wymusić, to autentyczna reakcja emocjonalna na obecność bliskiej osoby. To, co czyni to powitanie jeszcze bardziej wyjątkowym, to jego ekskluzywność. Badania pokazują, że koty rezerwują to specyficzne powitanie dla bardzo niewielkiej liczby osób, zazwyczaj tylko dwie lub trzy, z którymi łączą je najsilniejsze więzi. Jeśli regularnie słyszysz to powitanie, jesteś w bliskim kręgu swojego kota. Zwróć też uwagę na to, co następuje po ogonie w kształcie znaku zapytania. Zazwyczaj kot podchodzi i ociera się o ciebie głową lub ciałem. Ta sekwencja nazywa się rytuałem powitania afiliacyjnego i służy wzmocnieniu więzi społecznej. Za tym zachowaniem kryje się również pewien pierwiastek chemiczny. Gruczoły zlokalizowane u nasady ogona uwalniają feromony, które tworzą unikalny profil węchowy. Kiedy kot unosi ogon w ten sposób w twojej obecności, dosłownie dzieli się swoim chemicznym śladem, poziomem intymności, który koty oferują tylko członkom rodziny. Zwróć uwagę, kiedy następnym razem twój kot przywita cię w ten sposób. To cześć, kocham cię w czystym kocim języku. Sygnał 5. Cichy akompaniament. Twój kot podąża za tobą z pokoju do pokoju, ale niekoniecznie chce uwagi, gdy już tam jest. On po prostu jest obecny. To pozornie zwyczajne zachowanie jest w rzeczywistości jednym z najbardziej subtelnych i głębokich przejawów kociej czułości. W przeciwieństwie do psów, które podążają za swoimi właścicielami, kierując się instynktem stadnym, koty z natury są samotnikami. Kiedy kot decyduje się przebywać w tej samej przestrzeni co ty, bez konieczności interakcji, podejmuje świadomą decyzję dotyczącą bliskości społecznej. Naukowcy nazywają to bierną obecnością lub cichym towarzystwem.
Jest to szczególnie powszechne u kotów, które wykształciły bezpieczną więź ze swoimi opiekunami. Nie potrzebują ciągłej interakcji, po prostu chcą być tam, gdzie jesteś. Z ewolucyjnego punktu widzenia takie zachowanie nie ma sensu u samotnego drapieżnika. Dzikie koty zachowują dystans między sobą, z wyjątkiem okresu godowego lub gdy kocięta są z matką. Fakt, że u kotów domowych rozwinęło się pragnienie ciągłej bliskości z ludźmi, pokazuje, jak bardzo dostosowały swoją społeczną naturę, aby włączyć człowieka do swojego życia emocjonalnego. Fascynujące badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Oregonu wykazało, że gdy koty miały wybór między jedzeniem, zabawkami a interakcją z ludźmi, znaczny odsetek wybierał interakcję z ludźmi, nawet gdy były głodne. To całkowicie podważa stereotyp, że koty są obojętne wobec swoich właścicieli. Ciche podążanie pełni również funkcję emocjonalną dla kota. Zapewnia ci ochronny nadzór. Może się wydawać, że go chronisz, ale w umyśle kota chronicie się nawzajem. Następnym razem, gdy twój kot pójdzie za tobą do łazienki, do kuchni lub po prostu usiądzie obok ciebie, gdy pracujesz, uznaj go za takiego, jakim jest naprawdę. Wybrał twoje towarzystwo ponad naturalną, samotniczą niezależność swojego gatunku. Znak 6. Odsłonięty brzuch. Kiedy kot przewraca się na grzbiet i odsłania brzuch, większość ludzi myśli, że to zaproszenie do głaskania. Uważaj, to może być pułapka. Ale znaczenie tego gestu jest o wiele głębsze niż tylko postawa. Brzuch kota to najbardziej bezbronna część jego ciała. Wszystkie jego ważne organy znajdują się tam, bez ochrony. W naturze odsłanianie tego obszaru jest niezwykle niebezpieczne. Kiedy kot pokazuje ci swój brzuch, nawet jeśli nie chce, żebyś go dotykał, okazuje ci maksymalne zaufanie. Dr Sarah Ellis, specjalistka od kociego zachowania, wyjaśnia, że pokazywanie brzucha jest często błędnie interpretowane. Niekoniecznie jest to prośba o pieszczoty, to wizualna demonstracja całkowitego relaksu i zaufania. To tak, jakby kot mówił: czuję się z tobą tak bezpiecznie, że mogę się postawić w najbardziej bezbronnej sytuacji. Oto, na czym polega sztuczka. Niektóre koty naprawdę lubią głaskanie po brzuszku, ale większość nie. Dlaczego więc to okazują? Ponieważ sam gest jest komunikatem, a nie zaproszeniem do dotyku. To mowa ciała, która mówi ufam ci, niekoniecznie oznaczając dotknij mnie tutaj. Ciekawostka. Koty zazwyczaj pokazują brzuch tylko w miejscach, w których czują się całkowicie bezpiecznie i w obecności konkretnych osób. Jeśli twój kot robi to często w twojej obecności, ale nie w obecności innych członków rodziny ani gości, to ty jesteś tym, którego wybrałeś. Niektóre koty idą o krok dalej i śpią na plecach obok ciebie. To najwyższy poziom zaufania, bycie jednocześnie bezbronnym i nieświadomym.
Jak odpowiednio zareagować? Doceń wizualnie ten gest zaufania. Jeśli chcesz wejść z nim w interakcję, spróbuj najpierw pogłaskać go po głowie lub policzkach. Pozwól kotu samodzielnie określić poziom kontaktu, jakiego pragnie. Sygnał 7. Powolne i celowe miganie. Jeśli istnieje uniwersalny sekret kociej miłości, to jest nim powolne mruganie. Kiedy kot patrzy na ciebie i powoli zamyka oczy, niemal jakby mrugał w zwolnionym tempie, właśnie dał ci kociego całusa. Naukowe podstawy tego zjawiska są fascynujące. Dr Karen McComb z Uniwersytetu w Sussex przeprowadziła kontrolowane eksperymenty, które dowiodły, że koty reagują pozytywnie, gdy ludzie powoli mrugają. Koty, którym wolno mrugają, są o 42% bardziej skłonne do podejścia i zainicjowania kontaktu fizycznego. Dlaczego to działa? W świecie zwierząt bezpośredni kontakt wzrokowy jest oznaką zagrożenia lub konfrontacji. Drapieżniki wpatrują się w swoją ofiarę przed atakiem. Kiedy kot celowo zamyka oczy w twojej obecności, stawia się w pozycji bezbronnej, wizualnie się rozbrajając. To kousi odpowiednik powiedzenia. Ufam ci tak bardzo, że mogę zamknąć oczy, moje najważniejsze narzędzia czujności, ponieważ wiem, że mnie nie zranisz. To deklaracja miłości i zaufania w jednym. Najbardziej niesamowite jest to, że to zachowanie przekracza bariery gatunkowe. Badania metodą rezonansu magnetycznego pokazują, że kiedy koty wymieniają z ludźmi powolne mrugnięcia, aktywują się te same obszary mózgu, które odpowiadają za więzi społeczne. Dosłownie tworzymy most emocjonalny poprzez prosty gest wizualny. Możesz zainicjować ten rytuał. Kiedy kot patrzy na ciebie, nawiąż delikatny kontakt wzrokowy, a następnie powoli zamknij oczy na 2 do 3 sekundy, jakbyś zasypiał. Otwórz je powoli i swobodnie odwróć wzrok. Wiele kotów reaguje natychmiast, powoli mrugając. Częstotliwość ma znaczenie. Koty, które codziennie wymieniają powolne mrugnięcia ze swoimi ludźmi, budują mierzalnie silniejsze więzi. To jak budowanie wspólnego słownictwa emocjonalnego, słowo po słowie. Niektórzy właściciele twierdzą, że ich koty inicjują mrugające rozmowy przez pokój, jakby wysyłały miłosne wiadomości z dystansu. To jedno z najczystszych zachowań niewerbalnych, które pokazuje, jak dobrze koty przystosowały się do komunikacji z nami. Teraz znasz 7 sekretnych oznak głębokiej miłości twojego kota do ciebie. Od terapeutycznego ugniatania łapkami po powolne, znaczące mruganie, każde zachowanie to okno na kocią duszę. Te gesty są jeszcze bardziej wyjątkowe, ponieważ nie da się ich wymusić ani nimi manipulować. Są autentycznym wyrazem więzi emocjonalnej, którą kot postanawia z tobą dzielić. W przeciwieństwie do psów, które okazują uczucia w sposób bardziej oczywisty i uniwersalny, koty są wybiórcze i subtelne, dzięki czemu każdy gest jest tym cenniejszy.
Następnym razem, gdy twój kot przyniesie ci prezent, będzie podążał za tobą po domu lub pokaże ci swój brzuch, będziesz wiedział, jak rozpoznać, czym naprawdę są te momenty. Wyznaniami miłości wyrażonymi w starożytnym i głębokim języku. Zwróć uwagę. Obserwuj. Twój kot mówi ci, kocham cię każdego dnia, na wszystkie te wyjątkowe sposoby. Pytanie nie brzmi, czy cię kocha, ale czy w końcu uczymy się słuchać.